Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
W dzisiejszym odcinku chcę pokazać Wam trening z nowym instruktorem. Czekajcie, a poznacie. Uwaga, zdradzam tajemnicę. Moim dzisiejszym trenerem jest Julia Wesołowska, grb.opowiesci.
O, no nie tak? Nie, nie wiem teraz, nie, ta. Poczekaj.
Sąsiedzi. Boże, nie.
Przypało. Okej.
Jula, jaki jest pomysł na dzisiejszy trening?
Dzisiejszy pomysł na trening. Będziemy mieć przede wszystkim przejścia. Zobaczymy, na ile dzisiejszy klimat nam pozwoli. Jak będzie słabo, to zostaniemy przy zmianach tempa i przejściach tylko do stępa. Jak będzie super, to chciałabym, żeby gazela zrobiła przejścia z galopu do stój albo do stępa. W zależności wszystko jak będzie dobrze, no bo tutaj nie mamy parcia na sam element, a zobaczymy, na ile nam właśnie presja dzisiaj pozwoli i jakie będzie zgranie, jakie będą nastroje. Nawet jak zrobimy tylko przejścia z o jeden stopień chodu niżej, to będzie ok. Nie prosisz ją o nic, chcesz tylko, żeby zaakceptowała to, że ją dotykasz.
Teraz to ona nic nie akceptuje.
Dobra. No coś swędzi.
Da się jej się podrapać?
No daj jej. I na razie unikaj kół. Będziemy dużo pracować na kole, więc na razie pozwolę jej się wyprostować. Bo ona przy takiej długości wodzu ci ją wypełniła, ale ona tego nie chce zrobić. Więc po prostu złapię ją na
Przyczajony tygrys tam czeka.
<laughs> Jaka zadowolona! Okej, ona już akceptuje to, że ją dotykasz. No chyba, że czujesz opór.
Nie.
No to zacznij ją o coś prosić.
Dominiczka, ja widzę.
To se unikaj.
Ona zrobiła już.
<laughs> Skup się. Weź wodze na kontakt. Jak robisz półparadę, to nadal masz wodze na kontakcie.
Ona jest taka odbijająca, nie?
No to wracasz do poprzedniego. Chcesz tylko, żeby zaakceptowała to, że ją dotykasz. Niech ona poczuje, że to ma jakąkolwiek konsekwencję.
Okej. Teraz jej odpuść. Jeżeli przeciągasz pół paradę, to też musisz zrobić duże, duże oddanie. Chcemy, żeby ona ruszyła kłusem na niskiej szyi. Okej. I już jej wtedy otwórz. Ona mocno odpowiedziała od twojej lewej ręki teraz. To nie było za mocne, tylko musisz jej po prostu od razu pokazać, że jest konsekwencja tego, że się zwiesza, jest korekta, ale po korekcie też ona nie jest ciągła. Uf. Super. Okej. Super. Dobra, trochę daję impulsu. Nawet nie... Okej, dobra, i już nie bardziej. Dobra, całą swoją energię przerzuć na swój tył ciała. Bo chcesz, żeby ona też to zrobiła. Okej, no. Super. Ona idzie w bardzo fajnej pozycji. Ona sobie mieli jęzorem. Odprowadź prawą rękę. Okej. Ona na to odpowiedziała bardzo ładnie. I teraz wyślij ją do przodu. Do przodu. Chcesz nawet, żeby szła szybciej. Dobra, i zwolnij ją. Bo teraz ładna energia zamienia nam się w śpieszenie i jest łatwiej śpieszyć. Trudniej jest jej mieć ładną energię i ładnie dokraczać. Łatwiej jest zrobić po prostu krótki, szybki krok. I już do dołu, do dołu. Dobra, ok, super.
Ona wykiwa głowę na zewnątrz.
No nie dziwne. To jest korekta teraz dla ciebie, nie dla niej. Nie przekładaj tej prawej. Musisz sobie radzić tylko prawą.
Ale ona działa jak kierownica.
Super! Ona idzie super! I zaczyna teraz... Ona się potknęła, bo zaczęła unosić przód. Dobra, teraz powoli tą prawą daj do przodu. Delikatnie, minimalnie. Ekstra! Super! Ten koń idzie super.
Dobra, i teraz powoli sobie nabierz tą lewą, ale powoli. Tak delikatnie. I to nic nie zmienia, bo nadal nie możesz jej używać. Nie możesz jej używać!
To co mam robić z nią?
Nic. A ty byś chciała, żeby ona się w łuk ładnie wgięła. Odprowadź możliwie najbardziej lewą rękę. Masz ją na kontakcie, ale masz ją w boku. Super! I ten koń idzie prosto. Ale nie do siebie. Ty jej nie masz do siebie. O, no i co? Ha? Dobra. Teraz powoli działasz. Okej. Pamiętaj, że jak ona już ci odpowiada na półparadę, to chcemy ją sprowokować, żeby ona zeszła z potylicą. Spróbuj jej oddać tak nawet za dużo tej wodzy. I teraz na przykład. Był ten moment, ona odpowiada i spuszcza ją w dół. Zacznij od lewej. Pozbądź się tej lewej, ona nie jest ci potrzebna. Bardzo ładnie. Super. Dobra, teraz żeby nie uczyć jej zawieszania się na wewnętrznej, to to jest korekta tylko dla ciebie, to nie jest dobre dla niej. Odpuść jej też wewnętrzną. Super. Dobra. Połóż tą lewą, co ona jest tak wysoko? I tak nie masz wodzy, nic ci nie da to, że ją podniesiesz. Dobra, zacznij nabierać zewnętrzną. Nie, to jest wewnętrzna. Okej. I nie mocniej, bo ją puścisz zaraz. Nie, nie przekładaj tej ręki. No. I nabierz wewnętrzną. Zewnętrzna stoi w miejscu, ona się nie zmienia. A szybciej pójdzie do przodu niż do tyłu. Super! Bardzo ładnie ona idzie. I do przodu! Zobacz, jak ty zaciągasz lewą, to ona podnosi głowę. Czemu to tak jest?
<laughs> Ciekawe.
No puść tą lewą. No puść jej. Super. O, bardzo ładnie. Dobra. To jest bardzo dobra energia. Spróbuję ją zachować. Nawet jeszcze bardziej do przodu. Zostaw tą lewą. Czemu ja ją widzę?
Nie wiem. Pani Julio!
Nie zesraj się, jedź. Dobra, prawa do wewnątrz. Do mnie. Jakbyś chciała mi ją podać. Dobra, ona idzie bardzo ładną energią. Ona idzie dość szybko, ale bardzo fajnie jej się to w ciele zgrywa.
A z jaką energią zaczęła iść?
I prawa do wewnątrz, do wewnątrz. Super, super.
Ale nie na krzywaka.
I prawa od razu do wewnątrz. Ona ci zadziera głowę, ty jej mówisz, że ty chcesz do dołu, a nie do góry. Dobra, przejdź.
Tak.
Bardzo ładnie idzie.
No i koniec.
Pani Julia to bardzo dobry trener. Możecie zamawiać jej usługi śmiało. Myślę, że wychwyci wasze problemy i wam pomoże.
A w czym jest najlepsza?
Najlepsza jest we wszystkim. Smaczłeś? Jezu, jak mi się czoło spociło.
Idź tam, tam zaraz cię dają.
Jula, jakie wrażenia po treningu? Gazela współpracowała?
Bardzo dobra para.
Zauważyłam dużą różnicę między początkiem każdego ćwiczenia, na przykład początkowym galopem, a końcowym, co myślę, że jest naprawdę fajną i dobrą zasługą korekt, które Julka mi <laughs> zalecała robić.
Dobra, Gazela, a myślisz, że Julka oduczy cię nadużywania lewej wodzy?
Mam nadzieję, bo bardzo zwraca na to uwagę, a to jest jeden z moich większych problemów. Zobaczymy. Ale już dzisiaj chyba było lepiej, jak mnie pilnowała.
No znacznie.
<laughs>
Persja, jak ci się jeździło? Fajnie?
W ogóle chciałam z Julką przygotować odcinek na temat psów w stajni, jak z nimi pracować, żeby były spokojne, co musi pies umieć, żeby w tej stajni bezpiecznie przeżywać, przebywać i tak dalej. Jeśli Was ciekawi ten temat, to napiszcie w komentarzu, to wtedy zrobimy taki odcinek, bo Jula się zna. Prawda, Jula? Jula to przyszły psi trener certyfikowany, już niebawem będzie zdobywać papiery, więc zna się na rzeczy, koleżanka. Jeżeli chodzi o trening prowadzony przez Julkę, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was serdecznie na mojego Facebooka, Instagrama oraz TikToka i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaki i cześć!